Ta transakcja ciągnie się od lat. O ponad 20 hektarów z zabudowaniami stara się Aeroklub Polski, który uzyskał już nawet gwarancje finansowe. Radni Leszna w połowie roku zgodzili się sprzedać teren lotniska za zaledwie 5% wartości, a więc kwotę 800 tysięcy złotych. Do podpisania aktu notarialnego nie doszło jednak do dzisiaj, bo prezydent Leszna konsekwentnie stoi na stanowisku, że miasto musi mieć pisemne gwarancje zabezpieczające własny interes.
Oczywiście, że są uregulowania ustawowe. Będę jednak chciał uzyskać większe gwarancje dla interesu prawnego miasta.
Leszczyński włodarz zapewnia, że rozsądnym zabezpieczeniem dla miasta będzie w tej chwili powołanie do życia spółki. Strony, czyli samorząd i Aeroklub Polski, miałyby wówczas udziały odzwierciedlające dokładnie poniesione wydatki. Dziś zdaniem prezydenta Leszna ten stosunek wynosi 80 do 20 na korzyść miasta. Aeroklub Polski od przejęcia terenu i obiektów uzależnia zapowiadane inwestycje, czyli m.in. awizowaną od kilku lat budowę pasa startowego dla małych samolotów pasażerskich. W tej chwili na lotnisku w Lesznie trwa budowa tunelu aerodynamicznego realizowanego na zlecenie zewnętrznego inwestora firmy Free Fly Center. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.